Cześć, dzisiaj porównamy sobie wersję LeBronów High z wersją Low. I tak, jak wiecie, ja uwielbiam wersję High LeBronów. Jest dla mnie przekozakiem, ma dla mnie świetną trakcję, ma dla mnie świetną amortyzację, ja je kocham. Dla mnie są super, ubóstwiam je. Zresztą to C W Future Air, wiem, że już jest trochę brudne, no ale ja ich naprawdę dużo gram i uwielbiam je, po prostu je uwielbiam. Co do wersji Low, ogólnie są tu tylko dwa mankamenty, o których już mówiłem, albo dopiero będę mówił, ale i tak wspomnę o nich jeszcze raz w tym filmie. Więc przejdźmy do porównania. Oba C W są białe. No, nie wiem, czy słyszeliście facepalm Przemysława, ale oba C W są białe i to jest podstawa. Oba są bardzo ładne, naprawdę śliczne i jeśli wizualnie miałbym powiedzieć, no to wygrywają te. A ty, Przemek? Też tak uważasz?
Mhm.
No, są naprawdę śliczne. Bardzo ładne są te lowy. Ale nie oceniamy to tylko wyglądu, ale możemy porównać. Możemy od tego zacząć. Cena do sztosowości. Cena tych to jest osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Idź pan w H. To jest po prostu patologia. osiemset pięćdziesiąt złotych za buty. Tak. To nie jest to, co w Adaptach, gdzie dajemy półtorej kloca, ale no osiemset pięćdziesiąt to i tak jest za dużo. Zdecydowanie. Tutaj sześćset dwadzieścia dziewięć. Mimo że to jest dwieście dwadzieścia złotych mniej, to i tak uważam, że to jest za dużo. E, więc ceną wygrywają te, ale sztosem tu mamy jedno fajne C W, a tu tak, te. Oba C W Monstarów na All-Star Weekend są śliczne. E, James Gang jest spoko. E, te I am More Than the Athlete, te LeBrona, te niebieskie całe, no piękne dla mnie. Infraredy były nawet ładne. Co tam jeszcze było ciekawego? Mm, mm, mm.
Tylko weź jedną rzecz pod uwagę. Ile są jedne dostępne, a ile są drugie?
No wiem, wiem, te są dostępne trzy miesiące dłużej.
Trzy miesiące, a nie więcej?
No te wyszły na All-Star Weekend, te w listopadzie.
Okej.
O, jeszcze to C W, te takie y, fioletowe, co było do powinięcia dzięki N B A dwa K. Też piękne, piękne C W. Więc no, sztosem wygrywają te. I tak. Trakcją.
Trakcją wygrywają te, ponieważ jest praktycznie taka sama, mogę pokazać, ale ta guma jest minimalnie twardsza. Ta się strasznie ugina, ta też się ugina, ale jakoś tak inaczej. I tu w ogóle na, yy, z przodu jest troszkę inaczej to, tutaj jakby pofalowana jest ta kratka, tutaj prosta. Nie wiem, co to zmienia, <laughs> nie mam pojęcia, ale wydaje mi się minimalnie lepsza trakcja tutaj. I mimo miękkiej gumy, strasznie miękkiej, więc nie polecam na outdoor ani tych, ani tych, guma jest naprawdę, yy, trakcja jest naprawdę ok, mimo tej miękkiej gumy. Więc mamy dwa zero dla LeBronów siedemnaście. Yy, high, bo przecież oba te LeBrony siedemnaście. Jeśli chodzi o wygodę, trzy zero. Gdyby nie to zakładanie buta, to by wygrały lowy. Bo są naprawdę super, pasują i tak dalej, ale przez to zakładanie no, są tak denerwujące i tu i tak te buty są nieziemsko wygodne, więc wygrywają zdecydowanie siedemnastki high. Yy, zakładanie tego buta psuje mi tak obraz tego buta, że nie wiem, jak już mam łyżkę do butów, to troszkę mniej mnie to drażni, ale bez łyżki do butów, no to jest tragedia po prostu. Ja to dostaję już na mecz takie na agresorze, jak będę potrzebował założyć, to, to wtedy założę te buty. No bo już będę miał agresor od wejścia, wyjścia z szatni. Już kolumny będę przystawiał i ścianę ze łba rozwalał. No naprawdę, no. Tutaj zdecydowanie yy, LeBrony siedemnaście. Jeśli chodzi o amortyzację. Też LeBrony siedemnaście high. Ponieważ yy, ja uwielbiam ogólnie tą poduszkę R yy, w tym zapiętku. Tu mamy to samo, tak? Ale tutaj z przodu mamy React, który dla mnie jest gorszy niż to, co mamy tutaj. Więc znowu przez pierdoły, ale loły przegrywają. Yy, I to są naprawdę pierdoły, bo ten but jest świetny, ale ten jest tak dobry, że ciężko mu naprawdę dorównać. I tu jest największy problem. Yy, I mamy już, ile, ile Przemuś? cztery zero.
trzy jeden, bo pierwszą wygra- cenę wygrały te drugie LeBrony.
No ale cena ze sztosem to jest jedna kategoria.
A to jest jedno? Okej, myślałem, że... Okej.
No, czyli cztery zero.
No dobra, to się zgodzę.
No. I widzicie, Przemysław jest słaby z matmy. Przemkowi zrobimy, yy, co wy na to, żeby Przemkowi zrobić test wiedzy o butach i N B A. I zobaczymy, czy wypadnie gorzej niż Asia.
O butach pewnie tak.
No. Yy, dobra, przejdźmy dalej. Mm, mamy już cztery zero i teraz bezpieczeństwo stawów.
Dla mnie oba buty są super, jeśli chodzi o zabezpieczanie, ale tak jak mówiłem, albo będę mówił, nie wiem, w jakiej kolejności wychodzą filmy, w recenzji yy, lowów, po prostu te przez stare nawyki, że wyższe zabezpieczają stawy i tak dalej, mam wrażenie, że te są bezpieczniejsze. Nie wiem dlaczego, tak po prostu jest, nie chcę cudować, no po prostu tak uważam, tak odczuwam, tak jest moje empiryczne odczucie. I pewnie to jest głupie, ale tak jest. I nie będę się z tym kłócił. No tutaj pierwszy raz mam taką deklasację w odcinku, bo jest tu pięć zero. I pragnę podkreślić, że nie jest to zły but. On ma po prostu dwa mankamenty. Cenę, która jest i u tego buta, a to jest jeszcze większy mankament, bo to jest jeszcze wyższa cena i to dwieście ponad złotych. I to wkładanie. Ale to wkładanie mnie tak zabija, no po prostu niszczy moją psychikę. Nie wiem, jeśli ktoś ma siedemnaście loły, to niech da znać, czy też tak ma, bo ja po prostu chcę sobie obciąć palce i wsadzić w oczy. No, dobra. Dzięki wielkie, wygrywają siedemnastki haje, do zobaczenia.